Przybity książę William pojawił się na ślubie byłej dziewczyny. Minę miał bardzo nietęgą. Książę William zjawił się na ślubie swojej byłej dziewczyny Rose Farquhar. Następnie miał spędzić uroczy wieczór w towarzystwie przyjaciół. I to zaledwie kilka dni po tym, jak platforma Netflix opublikowała serial dokumentalny, w którym jego młodszy brat nie pozostawia na królewskim dworze suchej nitki. Na zdjęciu wykonanym na ślubie William nie wygląda na zbyt zadowolonego. Ostatnie dni były chyba dla niego prawdziwą lawiną zmartwień. Nowy książę Walii wystroił się w czarny smoking z dopasowaną do niego muchą i dyskretnie wszedł tylnymi drzwiami na ceremonię zaślubin swojej byłej dziewczyny trzydziestodziewięcioletniej Rose Farquhar i jej wybranka George'a Gemmella. Romantyczny ślub w zimowej scenerii odbył się w hrabstwie Gloucestershire. William nie miał zadowolonej miny. Umęczony i wyraźnie przygnębiony, ewidentnie nie chciał zwracać na siebie uwagi. Ale i tak został przyłapany przez fotoreporterów. Książę Walii spotykał się z piękną Rosę w dwa tysiące roku. Poznali się w Beaufort Polo Club w hrabstwie Gloucestershire. To było młodzieńcze uczucie. William był wówczas tuż po zdaniu matury w Eton. Krążyły plotki, że księcia i Rosę przyłapano na polu jednego z tamtejszych rolników, gdy obsypywali się pocałunkami. Choć uczucie między tym dwojgiem szybko się wypaliło, nadal pozostają dobrymi przyjaciółmi. Nic więc dziwnego, że aspirująca piosenkarka zaprosiła księcia na swój ślub. Choć uroczystość była radosna, mina Williama na zdjęciu, któremu zrobiono, nie była najweselsza. Książę Walii przeżywa ostatnio bardzo trudny czas. Wszystko za sprawą kontrowersyjnego serialu dokumentalnego Harry i Meghan, który niedawno miał swoją premierę na platformie Netflix. Młodszy brat księcia Williama nie zostawia w nim suchej nitki na rodzinie królewskiej. Gorzkich słów nie szczędzi również swojemu bratu. W jednym z nowych odcinków serialu Harry i Meghan, książę Harry wyraził swoje oburzenie wobec Williama, swojego ojca Karola i całego brytyjskiego dworu. Chodziło mu między innymi za wystosowanie w jego imieniu pewnego oświadczenia wbrew jego woli. W dwa tysiące dwudziestym roku, kiedy w prasie pojawił się artykuł oczerniający księcia Williama o gnębienie pary książęcej Sussex, Pałac Kensington natychmiast postanowił bronić następcy tronu. W imieniu obu książąt wydano oświadczenie, w którym zaprzeczono, by William i Harry żyli w konflikcie. Nie mogłem w to uwierzyć. Nikt nie pytał mnie o zgodę, by wpisać moje imię w tym oświadczeniu. Meghan wylała morze łez. A oni szczęśliwi kłamali, by chronić mojego brata. Nigdy nie chcieli jednak powiedzieć prawdy, by chronić nas, skwitował Harry.
Książę Harry pokazał w serialu wiadomość od Williama i się załamał, nie wiem, co teraz mam zrobić. To był wielki dzień dla księżnej Kate, ale uwagę skradł książę George. Ależ on się zmienił. Słowa Harry'ego złamały Williamowi serce. Po premierze jego dokumentu wygłosił przemówienie.